Kosę to trzeba by chyba już naostrzyć, nie? Bo za niedługo będzie co kosić. 1 luty 2025, 3 stopnie. Dzięcioł rozwalił kolejny ul ze styroduru, badziewie. A tu to już chyba zamieszkał. Leszczyna. O, kotki wypuściła, ale pyłku nie ma. Śniegu tyle co kot napłakał, bardziej jesień. Witam bardzo serdecznie. Dzisiejszy filmik będzie o tematyce pszczelarskiej. Chociaż wcale, że tak powiem, nie zaskoczyłem ponownie na pszczelarzenie, bo z tym kończę. Ale dzisiaj, słuchajcie, wyświetlił mi się pewien film takiego pszczelarza, który kręci filmy jak Katarynka. I on robi przegląd no pod koniec miesiąca stycznia. Czyli to takie jeszcze miesiąc zimowli jak bank. Na bank. Czy mi się to nagrywa? Nagrywa, dobra. Mogę gadać. I słuchajcie, tam jest pokazane, że woda z ula się wylewa wylotkiem. Tam jest przewężony wylotek na jedną pszczołę. <laughs> Nie rozumiem tego. Na jedną pszczołę zimą wylotek. Okej. Gąbką. Ta gąbka jest, słuchajcie, mokra, pszczelarz to wykręca z tej gąbki kapie. Czyli tak naprawdę w ulu jest niezła parówa. Czym to, że tak powiem, skutkuje? Taka w cudzysłowie parówa, nie? Sauna. No to, że te pszczoły mają przegwizdane, słuchajcie, dlatego, że jest im zimno. Bo sucha atmosfera powoduje to, że każdy z nas odczuwa nawet duży mróz. Może być, ale jak jest sucho, to jest nam cieplej. A może być dodatnia temperatura i jak jest duża wilgotność, jesteśmy oblepieni, bo mokrzy, nie wiem, wpadliście, nie wiem, gdzieś do sadzawki jakiejś, to natychmiast, słuchajcie, ta przenikalność naszej temperatury i każdego owada, zwierzęcia i tak dalej, wychładzanie jest, no bo to jest radiator, nie? Wilgoć jest radiatorem. Szybciej studzimy się i wszystkie inne owady, zwierzęta tracą ciepłotę ciała. W związku z tym dlatego jest wilgoć w ulu tak bardzo niekorzystnym zjawiskiem, ponieważ co to powoduje? Że pszczoły muszą grzać bardziej, czyli eksploatować swoje organizmy, zużywać swoją masę tkankę tłuszczową, żeby i chudną. A te pszczoły zimowe powinny być tłuściutkie. Przez okres zimowy troszeczkę tego zapasu sobie, słuchajcie, tam skonsumować, znaczy z siebie skonsumować, bo bardzo niekorzystnym zjawiskiem jest, jak pszczoły się odżywiają podczas zimowli. Wtedy cały proces Cały proces, słuchajcie, przetwarzania pokarmu powoduje to, że te pszczoły krócej żyją. No tak, w skrócie wielkim mogę powiedzieć. Jedzenie muszą mieć, ale cały bajer polega na tym, żeby pszczoły podczas zimowli miały marginalną konsumpcję tego pokarmu i żeby ten pokarm był mega bardzo, żeby mi ręka nie ścierpła, się muszę tutaj jakoś tak, żeby on był mega energetyczny, czyli pierzga dobrze zakiszona w sezonie przez pszczoły plus, słuchajcie, miodek. To taka kompozycja, kwintesencja, że tak powiem, takiego powera. Troszeczkę zjeść, troszeczkę, ale mieć tyle energii, żeby nie zapchać sobie jelito, żeby nie zmuszać swojego organizmu do przerabiania jakichś, nie wiadomo, jakiejś ilości pokarmów, tylko to, żeby sobie dziubnąć i dalej siedzieć cichutko na tyłeczku, w kłębie, skłębione. Oto tutaj biega, słuchajcie, żeby jak słońce, nie? Bo pszczoły się orientują po słońcu. Jaka jest pora roku? One to widzą nawet przez chmury. My tego nie widzimy, bo my nie widzimy tak jak pszczoły. Ale widzą te różne pasma światła, które emitowane są przez słońce, nawet przez chmury. A jak są może nie jakieś za grube te chmury, tak to nazwę, no ale się orientują, kiedy one mają, co one mają robić i tak dalej, i tak dalej. Kiedy jest przesilenie dnia, one wszystko wiedzą, one obserwują po prostu światło, ile to światło dociera w ciągu doby przez wylotek. Dlatego słuchajcie, to jest coś takiego, da? Jest barć, nie? Jest drzewo, jest dziura. I pszczoły wchodzą sobie do tej dziury, tam budują plastry i tak dalej. I teraz sobie zobaczcie coś takiego. Przez tą dziurę wpada światło na te pszczoły. Bo zauważcie, że zawsze pszczoły wybierają, bo robiłem różne eksperymenty jeszcze jak byłem wariatem pszczelarskim, w jakieś barcie się bawiłem i tak dalej. W jakieś kukułki i tak dalej. Kto oglądał moje filmiki, to wie. I teraz tak, to jest jak zegar słoneczny. Wpada światło, słuchajcie, przez tą dziurę, nie? I przechodzi, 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 rysuje taki ślad na tym kłębie, na tych pszczołach, na tym plastrze. One się komunikują, kurczę, nie? Jak światło wpada przez tą dziurę rano, to mówią te pszczoły, na które pada to światło, ja, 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 ja. No to dobra, ale ona miała numer, słuchajcie, 7, czyli ta, która się odezwała z numerem 7, to znaczy, że jest godzina 7 rano.
Potem to światło, słuchajcie, takie różne, nie? Bo chmury to tamto, siamto miga, ale generalnie, słuchajcie, te widma różne, pasma światła są odczytywane i potem się kończą na przykład na godzinie 16 i w kłębie pszczoła, nie? Od 1 do tam 30 powiedzmy, czy tam, znaczy 24, tak to ujmijmy, dlatego jest ograniczona ilość plastrów. Z reguły robią to na 6, 7. Ja to mówię bardzo chaotycznie, ale chcę wam po prostu skrócić oglądanie tego filmiku. I tam ta 16 się odzywa i mówi, dobra, 16, nie? A jak się zaczną odzywać te ze skrajnych coraz bardziej, no to tak chciałem wam taki bajer sprzedać, taką bajkę kompletną, wymyśloną z głowy, ale mniej więcej to tak działa, że pszczoły orientują się, jaki jest pora roku i po wysokości słońca na niebie, niebioskłonie, czyli kąt jak wpada tego światła do ich barci, dziury, to gdzieś tam wlazły. Z reguły od strony południowej to robią, nie od północnej. Zaobserwujcie. Tam bardzo wiele lat temu wam kręciłem filmik, że pszczoły wlazły do tamtego drzewa. Nie wiem, które, czy to tamto, czy tamto, chyba tamto. I ono jest pęknięte właśnie od strony południowej. I ten sęk taki wygryziony po jakiejś tam gałęzi kiedyś właśnie jest od strony południowej. I już dużo lat temu to ten filmik kręciłem, wam pokazywałem. I potem zacząłem się zastanawiać nad tym wszystkim i obserwować pszczoły w naturze i potwierdziło się, że w zdecydowanej większości przypadków właśnie tak to jest. No ale odbiegam od tematu, słuchajcie. To jest w moim stylu, nie? Żeby wam też troszeczkę uświadomić pewne klimaty, jak ustawiać pasiekę swoją, żeby pszczoły wiedziały, słuchajcie, jak mają i kiedy mają czerwić, żeby miały dobrą obserwację, nie wychodząc z ula. Bo jeżeli macie wszystkie ule ustawione do ściany południowej, albo tylko połowę, a drugą połowę macie odwrotnie do ściany północnej, to jak ktoś jest wnikliwym pszczelarzem, to sobie i takim bystrym obserwatorem, to zaobserwuje właśnie sporą różnicę między tymi rodzinami, jak one reagują, a tymi rodzinami, jak one reagują, na przykład na rozczerwianie się i wychodzenie z zimy. Dodatkowo jeszcze to jest temat oczywiście rzeka, jakie masz ule, czy masz jednościenne, ocieplane i tak dalej, albo jakieś w ogóle antyki, które nie mają, moim zdaniem w dzisiejszych czasach takich chorób bardzo ciężkich, agresywnych, nie mają zastosowania. Słuchajcie, ule typu antyki, no to są dobre, ale do muzeum, a nie do pszczelarzenia, żeby mieć wyniki.
Chyba że mieszkasz na jakimś takim terenie, gdzie nie dotyka cię po prostu to, co mnie tu dotyka i wszystkich innych, czyli teren nieprzepszczelony, nie mają skąd ci nanieść tej warozy i tak dalej, no to po prostu pszczoły będą siedziały, nie wiem, w oponach i też będą plastry budowały, będą zdrowe i sobie tam zrobią swoje środowisko ul i kompletnie to nie ma znaczenia po prostu wtedy. Ale ja mówię o takich przypadkach, gdzie teren jest bardzo mocno przepszczelony i ktoś trzyma starodawne ule, na przykład jakieś warszawiaki, które, no właśnie, które nie potrafi jeszcze obsługiwać tego całego biznesu. Ja zrobię przerwę, zastanowię się, słuchajcie, jak mam wrócić do tego wątku całego. I muszę się po prostu, kurwa, napić. Dobra, nagrywa się. Dlaczego mówię, że się muszę napić, słuchajcie? Bo wreszcie mam smaka, takiego po prostu po ludzku smaka na to, żeby się napić. Bo cały czas ciężko tyrałem, pracowałem, słuchajcie, nie miałem w ogóle wolnego, nic. Ponieważ oprócz pracy zawodowej to awarie różnego rodzaju, słuchajcie, u znajomych i to takie awarie, że no pomóż, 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 zrób to, tamto i po nocach nawet siedziałem. Więc przyszła sobota w końcu, 1 lutego i 2 lutego niedziela i sobie obiecałem, że w ogóle na wszystko mam, wiecie, wywalone i będę sobie spacerował, chodził, oglądał, jak to wszystko wygląda, ten śmietnik po zimie. Przyszedłem teraz właśnie z buta i to parę kilometrów sobie przyszedłem i w końcu mogę sobie jakiegoś kielicha machnąć, tak na rozgrzewkę, bo jest zimno, żeby do was zagadać, nie po to, żeby się upić, ale taki ciepełko w brzuszku i jakiś relaksik, o to mi chodzi. Ale do czego zmierzam? Po co ja w ogóle kręcę ten film i zawracam wam gitarę? Oto słuchajcie, że pszczelarze pokazują, że mają dużo, już mówiłem, woda z ula się leje, a pszczelarz postanowił jeszcze gorącą wodę w słoiku podać na powałkę, żeby ogrzać te pszczoły, ponieważ on robił przegląd i wyrywał te ramki, tam patrzał i coś stwierdził, że matki już czerwią. Tylko teraz trzeba by rozróżnić, czy czerwią ratunkowo, bo jest przerąbane, czy czerwią faktycznie, że się chcą rozwijać. I ja się założę, że ten pszczelarz nie wie, czy to jest czerwienie ratunkowe, bo nie wyleczył warozy i czerwią cały rok, on tam mówi o pokarmie, to tamto, siamto. Jeszcze daje słoik z gorącą wodą, żeby pszczoły ogrzać, bo je wychłodził. Tak jakby ten słoik z gorącą wodą grzał tydzień. Zresztą po 5 minutach będzie lodówa.
Materiał się rozszerzy, słuchajcie, no i co? I ta woda jeszcze z góry będzie kapała na te pszczoły, więc to jest dla mnie jakaś po prostu niedorzeczność kompletna, żeby w ten sposób traktować pszczoły w przełomie, że tak powiem, takich krytycznych miesięcy w naszym klimacie, bo styczeń, luty to ja uważam ten przełom, że to już jest taki krytyczny. Jak to już przejdzie blisko końca lutego, to już ten kryzys się zmniejsza i zaczyna się po prostu coraz lepiej dla pszczół. Najgorzej pszczołom jest dotrwać do przełomu stycznia i lutego. Więc jeżeli zajrzycie sobie do swoich uli, na zasadzie takiej jak pokazywałem, jak ja teraz to zrobię, pokażę Wam, jak zajrzeć do pszczół, nie robiąc żadnego bałaganu, no bo ten pszczelarz jak robi takie zabiegi, to oczywiście te pszczoły to wytrzymają, bo pszczoły są twarde, bo pszczoły są, słuchajcie, wytrzymałe, bo pszczoły mają bezwzględny instynkt przetrwania. I jakaś garść pszczół po tym zimowym kopaniu w tych ulach i traktowaniu je wodą i tak dalej, w tej wilgoci, w tym wszystkim, bo ten osyp pszczoły zimowej w starodawnych ulach jest na dennicy, nie możesz tego w żaden sposób wyczyścić za pszczoły. A jak masz liche, marne pszczoły, to się osypią tam i to wszystko po prostu jest wielkim błotem i to gnije. I jak jeszcze dasz z góry wodę w celu niby ogrzania w 5 minut, a potem zostawisz ten słoik, to tak naprawdę to będzie radiator zimna generowanego jeszcze tym pszczołom do środka. A pszczoły powinny po prostu być skłębione i zimować i mieć święty spokój od dzięciołów, od różnych tutaj, słuchajcie, myszy. Zaraz Wam pokażę wyrabowaną rodzinę, jak tam myszy harcują. Zaraz Wam to pokażę. Z tego rabunku takiego, co kręciłem te filmiki, nie? Co mnie tu spotkało i dlaczego w końcu postanowiłem się podać z tym pszczelarstwem, bo nie chcę mi się z tymi wiatrakami już więcej walczyć. Mam co robić w życiu, krótko mówiąc, a nie denerwować się. Podstawa to jest, słuchajcie, być szczęśliwym. Bogatym i szczęśliwym. Jak jesteś bogaty i szczęśliwy, to masz, no, to już jest okej. I wtedy jesteś też zdrowy, bo żeby dojść do szczęścia, trzeba być mądrym i żeby dojść do pieniędzy, też trzeba być mądrym. A jak jesteś mądry, no to też jesteś zdrowy, bo nie jesz byle czego, nie robisz czegoś tam, czegoś tam i tak dalej. Nie spasiesz się, tylko łazisz. Wypijesz sobie setę i idziesz 10 km z buta, żeby pobudzić swój organizm i tak dalej. No dobra, nie będę tutaj. Strasznie dzisiaj mam, nie wiem, Rozwinęła mi się gadka, nie? Chyba długą przerwę miałem w gadaniu i przez to to wszystko. No ale wam pokażę, słuchajcie, jak należy traktować pszczoły o tej porze, żeby się dowiedzieć, co one tam mają lub nie mają, robią lub nie robią. No przecież to jest bardzo proste. Pokazywałem przezroczyste powałki. Słuchajcie, to są nowoczesne ule. Żadne jakieś skrzynki, gdzie się nie da zajrzeć od dołu i nie da się zajrzeć od góry. Moim zdaniem nie mają zastosowania w obecnych czasach. Tylko korpusowe ule, gdzie można cokolwiek robić. No to ściągnąłem sobie, słuchajcie, proszę bardzo. Mamy gąbeczkę? Mamy, nie? Widać, co tu jest? Widać. Jak przyłożycie rękę, jest delikatne ciepełko. No czyli po prostu pszczoły grzeją sobie, ale są skłębione, czerwiu nie ma. No to jest cała informacja. Po co ja to mam kopać, wyciągać ramki? Jeżeli chcecie podejrzeć, czy jest pokarm, ja już to wcześniej oderwałem troszeczkę, no to w ramki tam sobie zajrzycie. Mają drogę pokarmową jeszcze łohoho i są zasklepione, więc tu jest pełno miodu. Nie muszę grzebać w ulach. Następne, co można zrobić, zajrzeć tam na wkładkę dennicową, jak są uliczki, tak? Gdzie jest kłąb, w którym miejscu, jak się przemieszcza, bo to po tym osypie z tych zgryźlin po odsklepionych komórkach widać doskonale. Tu jest kolejna, słuchajcie, rodzina, gdzie ściągnę sobie powałkę. Ściągnę sobie ocieplenie. Pszczoły się przygotowały ładnie. Dzisiaj jest wilgoć? Jest. A to one jak jeszcze nisko bardzo siedzą. Fajnie, że nisko siedzą. Jest ciepełko, tutaj siedzą. W tym miejscu jest miodek u góry, widzicie? I troszeczkę jest wilgoci i jak się zrobi ciepło, bo jest zimno, to te pszczoły tutaj wyjdą pobrać sobie wodę wypropolisowaną, zdezynfekowaną przez ten propolis. Cichutko zamkniemy je, czekajcie. I machną sobie troszeczkę tego miodku na języki, żeby sobie tak, wiecie, jak my, cukierka zjeść, nie? I po co, słuchajcie, cośkolwiek kopać w tych ulach? Ja kiedyś kopałem, bo się nie znałem, byłem, że tak powiem, takim, wiecie, eksperymentatorem. No ale zobaczcie.
Pszczoły siedzą wysoko, jest dzika zabudowa. Troszkę tutaj pszczół jakichś osypanych jest, to jest norma. No wystarczy teraz, słuchajcie, przezroczystą powałkę, przyłożyć rękę, jest ciepło. Jest takie delikatne ciepło, to pszczoły żyją, są. A jak jest gorąco, no to czerwią i tyle. Nie trzeba wyciągać żadnych ramek. Nie trzeba dawać żadnych słoików, słuchajcie, z ciepłą wodą i tak dalej. I różnych innych rzeczy robić. Naprawdę. Pszczoły najlepiej się rozwijają na tym, co same sobie przygotują. Podstawą jest to, żeby po prostu były zdrowe, bez pasożytów, bez warozy, bez różnych innych patologii, które im towarzyszą. Czy do końca bez motylicy, powiem Wam, to też bym się trochę kłócił. Mi się wydaje, że motylica w ulu też robi pożyteczną robotę. W niedużym stopniu oczywiście. Jak ją pszczoły dają radę kontrolować. Bo zaobserwowałem w naprawdę mega silnych rodzinach, słuchajcie, że motylica jakby dostawała pozwolenie od tych pszczół, żeby sobie gdzieś tam w tych dziurkach, gdzie jest, słuchajcie, drut przewleczony przez ramki, gdzieś ona sobie w marginalnych, słuchajcie, ilościach jest. I pszczoły to tolerują. Nie wywalają tego. No chyba o coś im chodzi, nie? A teraz Wam pokażę, słuchajcie, wyrabowaną rodzinę przez przybyszów. Jak tu sobie myszy, zobaczcie, skonstruowały chałupę na zimę. I tu pszczół troszkę było, słuchajcie, na tych plastrach. Jeszcze tam po wakacjach, nie? Ale to wszystko na tyle się wymęczyło po tych rabunkach, po tym wszystkim, że niestety się to skończyło. Motylica, jak widzicie, zrobiła robotę. Myszy sobie zrobiły tutaj przepiękne gniazdo. Aż zajrzę z ciekawości. Czy tu nie spotkamy jakiegoś osobnika? Może już się wyprowadził. Może mieszkał tu po prostu. A teraz wyszedł gdzieś. Zobaczcie, co się odwaliło, nie? No nie ma. Nie zostaniemy myszy. Nie ma myszy. Ale widzicie, pszczelarze, moi drodzy, co was czeka? Dzięcioły, myszy i głupi ludzie. To was czeka.
Jak chcecie się zajmować pszczelarstwem, o, lampę muszę zgasić. Cały czas, słuchajcie, fajnym pszczelarzom wiatr wieje pod włos. I to jest najgorsza sprawa. Starasz się i cały czas nie idzie to tak wszystko jak powinno. Może do słońca trochę wyszło, się ustawię. Zobaczcie. <clears throat> Starej konstrukcji ule ze stałą dennicą na wysokich ramkach, gdzie jedynym możliwym sposobem no to jest zrobienie jakiegoś przeglądu. A zobaczcie, nowoczesne ule korpusowe, na które ja się przerzuciłem, przecież pracowałem na warszawskich ulach zwykłych. Miałem ich, nie wiem już ile, 15 chyba. I zobaczyłem różnicę szybko. Jakie daje to możliwości? Zasuwkę dennicą, czy dennicą wyjedziesz, nie? Bo mam też ule, gdzie cała podłoga wyjeżdża, bo nie chciałem mieć tam siatki aluminiowej, więc wyjeżdżasz podłogą, widzisz po osypie, jak to wszystko wygląda, widzisz po zgryzinach, jak to wygląda, ile uliczek obsiada kłąb i jak się przemieszcza. To wszystko jest narysowane na tej podłodze, czy też zasuwce dennicowej. Zasuwka dennicowa jest na tyle gorzej miarodajna, tak to nazwę, ponieważ nad nią jest siatka i pszczoły, które jeżeli nie są do końca dobrze przygotowane do zimowli, wykazują dosyć duży osyp, <clears throat> no to blokują, że tak powiem, to co spadnie na tą zasuwkę i na tej zasuwce czasami nic nie widać, co się dzieje, bo po prostu to wszystko jest na tych pszczołach osypane, nie? W tych osypanych pszczołach, te zgryźliny. Więc doszedłem do wniosku, że lepiej mieć całą podłogę wysuwaną z ula i wtedy na 100% wszystko widzę. Druga sprawa, że pszczoły na wiosnę jak startują, są w stanie doskonale wręcz wysprzątać taką wysuwaną podłogę zamiast zasuwki dennicowej, czyli zasuwana podłoga bez siatki. Wszystko ci wysprzątają elegancko, wyniosą, odnowią tam warstwę propolisu i tak dalej, że to jest zdezynfekowane, pozalepiają, regulują sobie wentylację wtedy, wilgotność i tak dalej, wszystko sobie same mogą robić, obsługiwać się same. A jak masz zasuwkę i masz siatkę, no to musisz im ty coś im tam robić, jak umiesz. Jak nie umiesz, to im pogorszysz, jak umiesz, to im polepszysz. No to jest na tej zasadzie.
Ale musisz się angażować i robić. Jak masz dużo rodzin pszczelich, to cię na to czasowo nie stać, więc zawsze coś nie dopilnujesz i potem to, co nie dopilnujesz, to ci się zamiast odwdzięczyć, to sprawi ci kłopot i masz przerąbane, bo to generuje zawsze jakąś powstawanie jakichś patologii, jakichś chorób, różnych innych rzeczy. A jak pozwolisz pszczołom samodzielnie działać, to nie musisz się tym zajmować, bo one wiedzą same najlepiej, jak się sobą zajmować. I tyle w temacie. Więc nie kładźcie, słuchajcie, bez jakiegoś zastanowienia się, jak to działa, jak to wpływa na pszczoły, słoików do ogrzania z wodą w styczniu, albo jakichś innych, słuchajcie, rzeczy. No nie skończyłbym tego filmiku, jakbym poruszył, słuchajcie, tak naprawdę jeszcze ciasta, nie? W styczniu, kładzenie ciast i tak dalej, i tak dalej. Moim zdaniem to wszystko jest bez sensu. Dożywianie jakichś pszczół, czy kładzenie im wody i tak dalej. Przy mojej gospodarce pasiecznej, którą osiągnąłem i modelu, którym osiągnąłem, bo nie jest to wymagane, no po prostu nie jest to wymagane. Tyle, moi drodzy, marudzenia. Idę dalej, połazić trochę po terenie. <clears throat> Jak te rodziny pszczele przezimują. Fajnie. No właśnie widziałem mysz, która przeleciała. No, czyli wylazła stamtąd. Super. Jak to wszystko wycięli, słuchajcie, to co tutaj jest, <clears throat> tam było gruzowisko, wszystko tam było po prostu, to tam była jedna wielka myszarnia. <clears throat> Nie tylko oczywiście, tam pełno różnych, słuchajcie, zwierzaków żyło. Małych, dużych i tak dalej. No i jak to wszystko wycięli, to cała ta falanga wcisnęła mi się po prostu na pasiekę, do szopy, no wszędzie, do chałupy, do garażów i tak dalej. Miałem inwazję, wręcz inwazję, natychmiastową inwazję, bo to zrobili w 2-3 dni porządek z tym wszystkim i to wszystko zaczęło uciekać. I gdzie uciekło? Jak tu dookoła nic nie ma, tylko ja, no do mnie. I powiem wam, że co ja tu po prostu miałem. Już tak przelało, że tak powiem, się przeze mnie te kłopoty związane z tymi pszczołami, no kuźwa. Jak ci nie wyrabują jakieś, słuchajcie, rzeczy, to falanga mysz nagle, nie wiem ile, no po prostu to jakaś masakra była, nie? Trzeba było to oczywiście jakoś zutylizować, no bo to się nie da tak, nie? Trutka na myszy, cuda, łapki, słuchajcie, i chodzisz zamiast podróżować, zwiedzać, latać, pływać, z fajnymi, mądrzejszymi od siebie ludźmi się zadawać, żeby coś się dowiedzieć, doedukować i w ogóle miło, sympatycznie, rozwojowo czas spędzać, ty się angażujesz w takie jakieś Wiecie co, no, to jest bez sensu, nie? Bez sensu. Czas, który jest nam dany na tej ziemi, należy wykorzystywać maksymalnie fajnie, a nie go marnować. Kupę ludzi po prostu, słuchajcie, znam, którzy marnują swój czas. Nie wiem, odkładają coś na kiedyś tam. Większość z moich znajomych to mówi, że no, na emeryturze pożyję, nie? No, na emeryturze to ty będziesz, słuchaj, sponsorował prywatne przychodnie. Nic więcej. No, to tyle. To jest taki przykład życia wzięty, nie jeden. Pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie. Nie wiem, czy ten filmik coś wniósł. Mówicie, żebym kręcił jakieś filmiki. No to wam nakręciłem. Zakręcony filmik wam nakręciłem. Nara.